Jakiś czas temu Krystian już filmik na ten temat zrobił, ale stwierdziłem, że temat jest na tyle z naszego maszynistowskiego punktu widzenia istotny, że warto jeszcze raz to powiedzieć, warto jeszcze raz to powtórzyć. Mianowicie kwestia blokowania drzwi od kabiny maszynisty przez podróżnych. Mamy tutaj w hybrydach, jak i na webach informację: uwaga, drzwi nie blokować przed możliwością ich otworzenia od strony kabiny maszynisty. Chociaż jak to u nas bywa, napisy sobie, ludzie sobie, ale ten napis nie wziął się dlatego, żeby komuś zrobić na złość, tylko oczywiście ma to swoje konkretne uzasadnienie. Drzwi od kabin od strony maszynisty mają tak zwane otwarcie, klamkę antypaniczną, czyli jeżeli ja będę musiał bardzo szybko tą kabinę opuścić, wtedy po prostu hyc i te drzwi się otwierają, niezależnie od tego, czy z zewnątrz są one otwarte, czy też zamknięte na klucz. Akurat na webach i na hybrydach zatrzaśnięcie drzwi sprawia, że one od razu są zamknięte na klucz, a na impulsach po prostu jeżeli ich nie zamkniemy na klucz, no to one są otwarte. W każdym razie, niezależnie od tego, czy one są otwarte, czy zamknięte, zawsze od strony kabiny je otworzymy. I jest to bardzo właśnie istotne, żeby tego nie blokować, ponieważ jest to moja jedyna droga ucieczki. Jeżeli byłaby jakaś przeszkoda, nie wiem, jakieś drzewo, coś bardzo dużego, jakaś duża ciężarówka na przejeździe, no to będę ratował swoje życie i swoje zdrowie właśnie ucieczką z kabiny, bo to jest jedyna po prostu moja możliwość. A niestety sam się również z tym spotkałem, że niestety podróżni bardzo często kładą sobie tutaj właśnie jakieś swoje bagaże, jakieś walizki. Raz mi się nawet zdarzyło, że ktoś psa tutaj na podłodze tuż pod drzwiami zostawił, postawił, po prostu położył, więc no, apeluję o to, żeby po prostu tego nie robić, ponieważ, no mówię, to jest kwestia mojego życia, mojego zdrowia. Nieraz taka ucieczka z kabiny po prostu jest zbawienna, no bo sprawi, że wyjdę z takiego zdarzenia, z takiego wypadku z mniejszymi obrażeniami albo nawet bez szwanku, niż jakbym w tej kabinie został. Kabinie, która naturalnie, z racji tego, że jest na pierwszej linii strzału, że tak powiem, no to najbardziej zawsze w takich uderzeniach cierpi. Nie mało zresztą jest w internecie obrazków właśnie, jak te, zwłaszcza przody właśnie pojazdów są zmiażdżone, są zniszczone, więc apeluję jeszcze raz o to, żeby nie utrudniać nam możliwości ratowania życia i ratowania zdrowia.